Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafał Pokrowiecki, jestem chirurgiem szczękowo-twarzowym i w OTCO zajmuję się kompleksową chirurgią twarzy. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka najistotniejszych informacji na temat zabiegu, który jest ostatnio coraz bardziej popularny, czyli brow lift, czyli lifting brwi. Jak sama nazwa wskazuje, zabieg został opracowany na potrzeby pacjentów, którzy borykają się z opadnięciem brwi. I podobnie jak z liftingiem twarzy, wokół samego zagadnienia liftingu brwi też powstaje dużo kontrowersji i fałszywych informacji, niedoinformowania ze strony lekarzy. Aby to lepiej zrozumieć, pozwolę sobie wymienić najczęściej wykonywane obecnie techniki browliftu. Jednym z pierwszych był lifting brwi prowadzony poprzez cięcie na granicy skóry owłosionej i nieowłosionej, który obejmował wycięcie fragmentu skóry w linii włosów, co zapewniało zarówno skrócenie odcinka czołowego, jak i podniesienie brwi na całych ich długości. Zabieg był głównie dedykowany u starszych kobiet, u których sama plastyka powiek górnych nie rozwiązałaby oczywiście problemu opadających brwi, co równie jest częstym obecnie obserwowanym błędem w kwalifikacji pacjentów. Kolejne ewolucje tego zabiegu przyniosły nam techniki endoskopowe, czyli podobna idea, natomiast bez wycinania skóry, tylko uniesienie skóry wraz z brwiami, co powoduje otwarcie oka, ale nie skraca odcinka czołowego. Dlatego dobór pacjenta pomiędzy klasycznym browliftem a liftingiem endoskopowym musi obejmować dokładne badanie pacjenta oraz wykonanie odpowiednich pomiarów, ponieważ pacjent, który ma długi odcinek czołowy i opadnięte brwi, nie jest dobrym kandydatem do liftingu endoskopowego. Natomiast najbardziej popularnym w ostatnich latach wariantem liftingu brwi jest tak zwany lifting skroniowy, który mogą Państwo kojarzyć z zabiegów typu Foxy Eye, Cat Eye, Cheek Lift i tak dalej, i tak dalej. Są to techniki, które w zasadzie od lat 80. ubiegłego wieku zmieniały się w zależności od chirurgów kolejno opisujących swoje techniki. Pozwolę sobie teraz przytoczyć te, które są najczęściej stosowane. Jedną z najczęściej wykonywanych technik liftingu skroniowego jest cięcie w owłosionej skórze głowy oraz preparacja głębokich tkanek znajdujących się pod skórą, czyli pomiędzy blaszkami powięzi, z uwolnieniem przyczepów okostnej w okolicy łuku jarzmowego, bocznego i górnobocznego brzegu oczodołu. Te techniki zostały opisane wcześniej przez takich chirurgów jak Knize, czy Tonart, czy Verpaele. Natomiast są to techniki, które nie obejmują wycięcia skóry. Cały lifting wykonywany jest na warstwach głębokich, co zapewnia przesunięcie zarówno bocznej części brwi, jak i całej okolicy właśnie tutaj skroniowej z częścią okolicy jarzmowej. Bardzo często rozwinięciem tego zabiegu jest właśnie ten cheek lift, czyli również uniesienie środkowego piętra twarzy poprzez nacięcie w owłosionej skórze głowy. Jest to zabieg, który zyskał ogromną popularność w ostatnich latach i są to zabiegi, które są między innymi wykonywane w Turcji i obejmują one właśnie kompleksowe zabiegi nie tyle co odmłodzenia, co w ogóle zmiany kształtu oka, ponieważ przy tych zabiegach bardzo często dokonywana jest również plastyka powiek górnych, może wykonywana kantopeksja czy kantoplastyka, właśnie aby nadać twarzy ten kształt, co jest w ostatnich latach bardzo popularne. Kolejnymi modyfikacjami liftingu skroniowego są cięcia prowadzone trochę jak do faceliftu, czyli przedłużenie cięcia do liftingu twarzy wykonywane w okolicy skroniowej. Wtedy usuwany jest nadmiar skóry, efekt również jest taki jak przy tych liftingach głębokich. Mamy również endoskopowe liftingi brwi, endoskopowe liftingi skroniowe. Także mnogość technik w obecnych czasach jest zachwycająca, ale też bardzo często powoduje dużą dezinformację wśród pacjentów, ponieważ tak naprawdę każdy chirurg ma swoją technikę, a sam Knize nawet w swojej książce napisał po 20 latach swojej praktyki klinicznej, że nie ma jednej, jedynej techniki, która jest słuszna i dobra w liftingu brwi. Każdy chirurg musi opracować swoją, która działa i jest bezpieczna dla pacjenta i zapewnia długotrwałe rezultaty. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące liftingu brwi, czy to pełnego liftingu brwi i czoła, czy endoskopowych wariantów, czy liftingu skroniowego, zapraszam serdecznie na konsultację do OTCO.